W dzisiejszym odcinku Biznesowego Przewodnika gościnią jest Izabela Czeladzińska, przedsiębiorczyni, osoba, która prowadzi wiele firm, wyróżniona w plebiscycie Menadżer Roku, ale również członek kapituły tego plebiscytu w ostatnich latach. Dzień dobry, Izo.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Kasiu.
Na początek może przedstaw nam właśnie, jakimi firmami zarządzasz, jakie marki prowadzisz, na czym polega twój zawód i twoja aktywność.
Od ponad 20 lat pracuję w branży gastronomicznej. Jeżeli chodzi o marki, którymi zarządzam, to jest to pewnie Państwu znany lokal Coyote Club, jak również zarządzam markami na Deptaku Bogusława. Jest to marka Prywatka, Melanż czy Seta i Galareta. Natomiast nie działamy tylko i wyłącznie w przestrzeni szczecińskiej, działamy również na terenie całej Polski. Nasze lokale są w Bydgoszczy, tam też jest również Prywatka, w Poznaniu, w Koszalinie. Także tych lokali, w którymi zarządzamy wspólnie, jest około 10.
To bardzo dużo, więc jak udaje ci się to wszystko skoordynować?
Tak, jest to dużo lokali, natomiast wiadomo, że we wszystkich nie jesteśmy naraz. Mamy wybudowaną <clears throat> strukturę, w której zarządzają poszczególnymi lokalami menadżerowie. Nad nimi również są ich przełożeni. No a na samym końcu jesteśmy my jako ludzie, którzy zarządzają już bezpośrednio firmą.
Czyli jak duży zespół masz, który pomaga ci koordynować tymi wszystkimi lokalami?
Tych najbliższych osób, takiego trzonu zarządczego, myślę, że jest około 10 osób. Natomiast jeżeli chodzi o ludzi, którzy pracują z nami, wiadomo, w gastronomii jest bardzo duża rotacja. Nie są to pracownicy, którzy wiążą się z nami na stałe. Często są to sezonowi pracownicy, często również studenci, którzy przychodzą do nas do pracy, traktując tą pracę jako dodatkowe źródło zarobkowania w trakcie studiów.
No właśnie, nasi słuchacze, przede wszystkim studenci, z pewnością znają lokale i od strony przebywania jako klienci, ale też często jako pracownicy.
Czego oczekujesz? W zasadzie domyślam się, że nie ty prowadzisz rekrutację na te stanowiska, natomiast wiem też, że wszystko idzie od góry, czyli jak chcesz, żeby ten zespół wyglądał? Jakie chcesz, żeby to były osoby dla ciebie jako osoby zarządzającej? Jakie powinny mieć cechy, żeby ten biznes funkcjonował tak, jak ty byś chciała?
Przede wszystkim staramy się dobrać tak ludzi, żeby oni tworzyli jednak team. Ze względu na to, że praca w gastronomii nie jest lekką pracą, jest to praca w godzinach, wiadomo, nocnych, wtedy jest największe natężenie ruchu w lokalu. Często ci ludzie w cudzysłowie nie są grzeczni, tak, ponieważ wiadomo, że sprzedajemy nie pączki. I od tych ludzi przede wszystkim, którzy są zatrudniani u nas, oczekujemy tego, żeby w innych osobach, którymi współpracują, miały wsparcie. Kolejną cechą jest to, żeby byli punktualni i w dzisiejszych czasach przychodzili do pracy, <laughs> co nie jest wcale takie oczywiste. Aczkolwiek zatrudniając wiele młodych ludzi, widzę ogromną nadzieję w naszych, no nie tylko studentach, ale głównie studentach czy młodych ludziach, że jednak coraz częściej oni zaczynają doceniać pracę i doceniać to, że mogą sobie dorobić, przez co odciążają rodziców, bo wiadomo, czasy zaczynają być no, niestabilne, kryzysowe. Dlatego też bardzo chętnie współpracujemy z młodymi, młodymi ludźmi, bo im się też chce.
No właśnie, powiedziałeś, że im się chce, a często słyszymy takie opinie, że właśnie im się nie chce. I teraz widzisz, że ta sytuacja spowodowała, że faktycznie odciążają tych rodziców. Czy teraz macie mniejszy problem ze znalezieniem pracowników, czy nie? Czy mniejszy?
Tak, zauważamy progres w tej kwestii. Rzeczywiście tych CV-ków spływa nam coraz, coraz więcej. Myślę, że jest to spowodowane tym, że niestety rodziców nie jest stać na utrzymanie dzieci. Dzieci próbują w ten sposób odciążyć swoich rodziców i zaczynają rozumieć, co to znaczy kryzys, tak? Przewiduję, że kolejne 3 lata będą dla Polski bardzo kryzysowe i to dopiero do nas przychodzi, konsumpcja zaczyna spadać, co będzie się wiązało z pogłębiającym się kryzysem. Dlatego myślę, że będzie nam łatwiej znaleźć pracownika, a znowu pracownikowi będzie chciało się z nami współpracować.
No właśnie, kiedyś rozmawiałyśmy na ten temat, że wszystkie takie elementy, które później widzimy w innych branżach, tak naprawdę chodzi o gospodarkę, tak? I to, co się dzieje w gospodarce, przede wszystkim od gastronomii się zaczyna, czyli jesteście tym obszarem, w którym na początku zaczyna się to dziać, a później jest dopiero widoczne w innych branżach.
Tak.
Marki takie jak Kojot, Prywatka są na rynku od wielu lat. Co byś uznała za sukces tych marek? Dlaczego one tak mocno trzymają się na rynku? Bo myślę, że jak poobserwujemy sobie ogólnie gastronomię, to tamte zmiany są dość często. Te marki znikają, pojawiają się kolejne. Ludzie chyba lubią zmiany, a mimo wszystko ten Kojot, Prywatka, te marki, którymi ty zarządzasz, bardzo stabilnie funkcjonują na rynku. Co tutaj można uznać za sukces?
Ludzie lubią zmiany, aczkolwiek ludzie lubią też tradycję, tak? Lubią pewność. Myślę, że sukcesem naszych marek jest to, że uderzamy do ludzi środka. Nigdy nie uderzaliśmy bardzo wysoko, ponieważ w tej grupie jakby ludzi środka jest najwięcej konsumentów. Stąd też nasza dewiza, aby do tej grupy uderzać. Jeżeli chodzi o gastronomię, o tym, co wcześniej wspomniałaś, tak, jesteśmy papierkiem lakmusowym, ja będę to powtarzać zawsze, że w gastronomii jako pierwszej widać wszystkie zmiany, które zaczynają być w gospodarce, ze względu na to, że gastronomia w piramidzie Masłowa jakby, no, można powiedzieć, zajmuje jedno z ostatnich miejsc, więc najłatwiej jest z niej zrezygnować. Więc to, co się dzieje w gospodarce, u nas widać jako pierwsze.
Poza tą biznesową działalnością jesteś również w otoczeniu biznesowym bardzo aktywna. Ostatnio zdobyłaś wyróżnienie She's Mercedes, które uważam, że świetnie do ciebie pasuje, ale również aktywnie działasz w Stowarzyszeniu Absolwentów MBA.
Tak.
Jak udaje ci się znaleźć na to wszystko czas i dlaczego akurat takie aktywności?
Jeżeli chodzi o moje aktywności związane z MBA, to w pewnym momencie mojego życia poszłam na studia MBA na Uniwersytecie Szczecińskim. Zresztą było to zawsze moim marzeniem. Ten pęd do wiedzy zawsze miałam, dlatego nieustannie staram się rozwijać, co ma też przełożenie również potem na biznes, tak? Na ten networking, który mi daje również konkretne korzyści. Więc poszłam na te studia <clears throat> MBA, no a potem tak się stało, że zostałam członkiem zarządu Stowarzyszenia Absolwentów MBA. Jestem również członkiem Biznes Klubu w Szczecinie. Tak, a nagrodę She's Mercedes otrzymałam całkiem niedawno, bo w tym roku. Było to dla mnie ogromne wyróżnienie, ponieważ jest to wyróżnienie dla kobiet które potrafią godzić biznes, a nie zatracić się w tym jako kobieta.
No właśnie, to jakie są twoje pasje? Bo wiem, że też ostatnio coś zadziało się w twoim życiu, co pokazywało ci właśnie związane też z tą nagrodą, co pokazało ci, że są też inne obszary, które ciebie pasjonują. Co robisz po godzinach pracy?
No, tych godzin po godzinach jest jakby mało, natomiast staram się przede wszystkim poświęcać ten czas mojej rodzinie i z nią znajdować wspólne pasje. No i jedną z tych pasji, którą dzielę z córką, jest jazda konna. To jest obszar, w którym spędzamy ten czas razem, ponieważ mam dwójkę dzieci, córka 8 lat i syn 18. Znowu pasją mojego syna, a przez to pasją rodziny całej są wyścigi Formuły 1, więc często, często jak są te wyścigi, tak, to jeździmy i tam spędzamy czas i śledzimy jakby losy tej formuły.
Wiem, że pewnie nie będziesz z tego <laughs> zadowolona, bo wiem, że nie lubisz o tym mówić i robisz to zawsze bardzo dyskretnie, ale wspierasz organizacje charytatywne i <laughs> tak, wiedziałam, ale skoro już ciebie tutaj mam, to wykorzystam tą sytuację, bo wiem, że łatwo nie było. A dla mnie jest to bardzo ważny aspekt, żeby pokazywać, że warto, że przedsiębiorcy nie tylko myślą o biznesie, ale też myślą o otoczeniu, w którym żyją. Jesteś osobą bardzo wrażliwą i wiem, że jak tylko masz możliwość, to udzielasz się również charytatywnie. Co to dla ciebie znaczy?
Tak jak wspomniałaś, nie lubię o tym bardzo mówić, dlatego że uważam, że kiedy się pomaga, to pomaga się nie po to, żeby przypinać sobie ordery i nigdy bym tego nie zrobiła w taki sposób. Nie lubię o tym mówić, pomagam, będę pomagać, bo uważam, że kiedy człowiek czyni dobro, ono wraca do niego i zawsze będę dobrym człowiekiem, będę starała się pomagać, jak tylko będę mogła, bo trzeba się dzielić po prostu tym, co człowiek w życiu osiągnął z innymi, którzy tej szansy no, mogli nie mieć.
Zauważam również wśród swoich znajomych, że wiele osób, które rozpoczynały pracę w gastronomii, pięły się gdzieś wyżej. Taka też chyba była twoja historia.
Co byś poleciła studentom, żeby mogli osiągnąć sukces właśnie w gastronomii?
Tak jak już wspomniałam, gastronomia jest bardzo ciężkim kawałkiem chleba ze względu na to, że gastronomia jest bardzo niestabilna. Osoby, które chciałyby zacząć swoją karierę w gastronomii, musiałyby być to osoby, które mają cechy, no, musiałyby być osobami bardzo przedsiębiorczymi i szybko reagującymi na zmiany. Tu nie ma czasu na czekanie, dlatego że ja idąc przez 20 lat codziennie do pracy, nigdy nie wiem, co się wydarzy. Taka jest gastronomia, dlatego tak ciężko jest utrzymać firmę i ją prowadzić przez tyle lat. To, o czym mówiłaś, że firmy znikają i się pojawiają. Wynika to z tego, że ludziom z zewnątrz wydaje się, że fajnie przyjść do kogoś, odwiedzić go, usiąść z nim na kawkę, czy przyjść na imprezkę, ale to tak od środka nie wygląda. Natomiast, żeby osiągnąć sukces w gastronomii, uważam, że powinno się przejść przez ścieżkę tej kariery od samego dołu do samej góry, bo tylko w taki sposób można poznać tą gastronomię od podszewki.
Czyli twoja ścieżka również tak wyglądała, a jeśli chodzi o wybór akurat tego obszaru, dlaczego padło na gastronomię?
Padło na gastronomię, ponieważ moi rodzice zaczęli działać w gastronomii i jakby z mlekiem matki <laughs> zostało to wyssane, kiedy byłam na studiach dziennych. Ja już pracowałam w gastronomii. Pomimo tego, że byłam na studiach dziennych, pracowałam w nocy w gastronomii, miałam również stypendium naukowe, więc nie wiem teraz z perspektywy czasu, jak to się udało. <laughs> Ale udało się. Więc zaszczepili mi to po prostu rodzice. No i tak już zostało, pomimo tego, że jestem absolwentką Akademii Rolniczej, teraz ZUT-u, na Wydziale Technologii Żywności i Żywienia Człowieka. To jakby moje wykształcenie no, w 100% nie przełożyło się na zawód, który wybrałam. Aczkolwiek uważam, że firmy rodzinne czy firmy, które są prowadzone przez rodziny, mają ogromny, ogromny potencjał.
I nie było tak, że miałaś wrażenie, że o matko, rodzice mają tyle problemów, to ja nie, nie, nie chcę w tej branży.
Jakby nie myślałam w tamtym czasie o tym, te problemy. Problemy są w każdej branży, tak? Tylko że w branży gastronomicznej tych problemów jest po prostu bardzo dużo. Ja nie staram się nie zastanawiać nad tym, że codziennie rozwiązuję jakieś problemy, bo no myślę, że bym długo psychicznie nie wytrzymała.
I jest to po prostu dla mnie chleb powszedni. Ja przeszłam nad tym do porządku dziennego i po prostu idę i robię swoje najlepiej, jak potrafię. I to jest moja dewiza, żeby nie oglądać się za siebie, tylko patrzeć do przodu.
A co tobie dają te wyróżnienia, które udaje ci się zdobyć? Menadżerka roku, She's Mercedes. Ludzie zauważają twoją aktywność i widzę też w mediach społecznościowych, że bardzo ci kibicują. Co to dla ciebie znaczy?
Dla mnie jest to ukoronowanie mojej ciężkiej pracy. Ja nigdy nie patrzyłam na siebie przez pryzmat osoby, która robi rzeczy ponad miarę. Zresztą dalej tak uważam, że nie robię rzeczy ponad miarę. Ja po prostu robię to, co robię najlepiej, jak potrafię. A te wyróżnienia zawsze są dla mnie wielkim, wielkim, wielkim zaskoczeniem. No i motorem napędowym do tego, żeby robić jeszcze więcej. Tak bym to interpretowała.
Wiele osób, z którymi rozmawiałam na twój temat i na temat branży gastronomicznej, ma jeszcze taki obraz tej gastronomii, że pewnie jakieś łapówki, jakieś gangi. I teraz widzą tutaj Izę, która udziela się charytatywnie, jest She's Mercedes, delikatną kobietą. I trochę ten twój obraz tak do tej gastronomii mnie pasuje. Jak ty na to patrzysz?
Tak, ludzie żyją czasami przyszłymi, naoglądali się filmów typu Młode Wilki, gdzie rzeczywiście ta gastronomia gdzieś tam funkcjonowała w tym filmie. Natomiast, no, proszę Państwa, to wszystko już się zmieniło, tak? Jesteśmy działalnością gospodarczą, normalnie funkcjonującą i nie ma opcji o tym, żeby były jakieś gangi czy cokolwiek innego. Oczywiście człowiek ma styczność z szerokim wachlarzem ludzi, tak? Natomiast no, we wszystkim trzeba umieć współdziałać, tak? I no jakby nie zauważam tutaj różnicy między gastronomią a, że tak powiem, normalną działalnością gospodarczą. Mamy normalnie biuro, <laughs> tak, funkcjonujemy w biurze, pracujemy przy biurku, więc <laughs> jakby oczywiście też pracujemy w nocy, tak, kiedy inni śpią, <clears throat> również dopatrujemy swoich interesów, ale no generalnie to wszystko wygląda jak w normalnej firmie.
Izo, dziękuję ci bardzo, że udało mi się tutaj zaprosić ciebie, że wyraziłaś zgodę na naszą wspólną rozmowę. Dziękuję bardzo. Jest mi bardzo miło, że przyjęłaś to zaproszenie i że podzieliłaś się ze studentami i innymi naszymi słuchaczami swoim doświadczeniem. Gościem audycji Biznesowy Przewodnik była Izabela Czeladzińska, przedsiębiorczyni, między innymi marki takie jak Kojot, Prywatka i inne lokale, nie tylko w Szczecinie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.